Dla osoby, która uwielbia w ogóle przyprawę rozmarynową, to jest typowy must have. Jest to mydło, które ma w sobie zieleń hydratyzowaną, glinkę kambryjską z tajgi rosyjskiej.
Kocham, bo jest wytrawny, bo jest uniseksowy, bo jest świetnym prezentem, bo ma ten taki fajny sznurek, na którym można powiesić go pod prysznicem, bez mydelniczki. Receptura nie jest skomplikowana, zawiera kilka olejów i maseł, ale tak skomponowanych, aby kostka była łagodna dla skóry, delikatnie oczyszczająca, a jednocześnie dobrze się pieniła, nie ślimaczyła na mydelniczce, była wydajna, dawała dobrą pianę. To mydło inne niż wszystkie, ponieważ nie wylewamy go do podłużnych, prostokątnych forem, a do takich większych, szerokich, z których po wyjęciu przygotowujemy prostokątne kubiki, wiercimy w nich dziurki zwykłą wiertarką i nawlekamy na sznurki.